dziesięć największych państw Europy. I tu przy tworzeniu tej listy pojawia się problem, ponieważ czy brać pod uwagę Kazachstan, Turcję, które w pewnej części leżą w Europie, ale niestety w większości w Azji, czy na przykład Rosję. Dzisiaj bez Turcji, bez Kazachstanu, ale można powiedzieć na pierwszym, nie pierwszym miejscu Rosja i około cztery i pół miliona kilometrów kwadratowych leżących w Europie. Jeśli by nie brać tej Rosji pod uwagę, to na pierwszym miejscu byłaby Ukraina z powierzchnią sześciuset trzech tysięcy siedmiuset kilometrów kwadratowych. Później mamy Francję. Z Francją też jest pewien problem, ponieważ też posiada dosyć sporą powierzchnię poza Europą, ale w Europie, w tej części metropolitalnej, leży pięćset pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt pięć kilometrów kwadratowych. To jest ta część europejska. I wtedy na trzecim miejscu, nie uwzględniając Rosji, mielibyśmy Hiszpanię i pięćset cztery tysięcy sześćset czterdzieści pięć kilometrów kwadratowych. Następnie mielibyśmy Szwecję, czterysta czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt cztery kilometry kwadratowe. Później mamy Niemcy, naszych sąsiadów, trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy sto czternaście kilometrów kwadratowych. Później Finlandię. Chociaż ta Finlandia, patrząc na mapę, wydaje nam się nieduża, to jednak jest większa od Polski. trzysta trzydzieści osiem tysięcy sto czterdzieści pięć kilometrów kwadratowych. I następnie mamy Norwegię. Też kraj, który patrząc na mapę może nam się wydawać nie tak duży, ale on ma powierzchnię trzysta dwadzieścia cztery tysięcy dwieście dwadzieścia kilometrów kwadratowych. No i oczywiście Polska, która byłaby na miejscu dziewiątym, kiedy byśmy mieli Rosję, a na ósmym, kiedy byśmy tej Rosji nie brali pod uwagę. No i to, co powinniśmy wszyscy wiedzieć, trzysta dwanaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt dziewięć kilometrów kwadratowych. Tuż za nami Włochy, trzysta jeden tysięcy trzysta kilometrów kwadratowych. No i na ostatnim miejscu, na dziesiątym, cały czas mówię, jakbyśmy tą Rosję wyeliminowali, mamy Wielką Brytanię i dwieście czterdzieści cztery tysiące osiemset dwadzieścia kilometrów kwadratowych. Więc ta lista jest o tyle ciekawa, że możemy brać pod uwagę Rosję i te cztery i pół miliona powierzchni, które są w Europie, bo są, albo też kraje tylko wyłącznie w całości leżące w Europie, na kontynencie europejskim i wtedy niestety ta Rosja mo-, nie mogłaby być brana pod uwagę, podobnie jak Kazachstan i Turcja. Dziękuję za uwagę, zapraszam też na dziesięć najmniejszych państw w Europie i na inne tego typu porównania. Do usłyszenia ponownie.